Kolejny taki błąd, którego da się uniknąć, jest związany z tak zwanym puszczaniem. Chodzi o to, że na egzaminie trzeba się zachowywać w 100% zgodnie z przepisami. Nic nie upoważnia Cię do tego, że możesz zrobić coś, co jest z przepisami niezgodne. Więc jeżeli dojeżdżasz do skrzyżowania drogą podporządkowaną, czyli dojeżdżasz do skrzyżowania z drogą z pierwszeństwem, no i tam jest korek, czy w ogóle kto, no jedzie ktoś po prostu tą drogą z pierwszeństwem i jest duży ruch, no to zgodnie z przepisami powinieneś czekać tak długo, aż w końcu będziesz mieć wolne. No ale wśród kierowców funkcjonuje taka wynikająca trochę z kultury zasada, że no jeżeli komuś się tam bardzo nie spieszy, a stoję w korku, no to postoję sobie te 3-5 sekund dłużej, no i pozwolę wjechać temu komuś tam z drogi podporządkowanej. Albo na przykład przy zmianie pasa jest też taka sytuacja, że na przykład zjeżdżam ze skrzyżowania lewym pasem, no i muszę zmienić pas na prawy, to wynika z zasady ruchu prawostronnego. No i włączam kierunkowskaz, tam rozpędzam się, patrzę w lusterko, no i ktoś tam jedzie za mną tym prawym pasem, no ale przyglądam mu się chwilę dłużej, no i patrzę, on się nie rozpędza, nie przyspiesza, czyli nie zmniejsza odstępu, tylko tam sobie tak też w miarę powoli jedzie za mną, po prostu, no widać, a super by było, jakby mignął światłami ostrzegawczymi. To już w ogóle jest taki znak, że on po prostu wpuszcza cię przed siebie, mimo że ma pierwszeństwo. Ale nadal jest to niezgodne z przepisami. Więc na egzaminach w takich sytuacjach po prostu należy jakby uzasadnić tę swoją decyzję. To znaczy, no po prostu powiedzieć, że jadę, bo on mnie puszcza, a nie, że w ogóle nie patrzę, albo nie wiem, kto ma pierwszeństwo, albo się ryje na chama, nie? Więc no, dwa proste słowa, puszcza mnie, to jest takie niezbędne minimum w takiej sytuacji, które trzeba powiedzieć, zanim się pojedzie.